Dzień dobry, dzień dobry. Króciutki filmik z mojej październikowej dostawy. Właśnie rozłożyłam sobie kosmetyki, które zamówiły moje klientki z tych oto katalogów październikowych. Mamy główny katalog, dodatek wyprzedażowy i malutki taki e, przedsprzedaż świąteczna. Już pełna oferta w zasadzie jest na sklepie internetowym, a u nas pełna oferta świąteczna od listopada. Będzie specjalny taki gift guide i tam w ogóle to już mega <laughs> mnóstwo fantastycznych rzeczy. A tutaj Wam pokazuję, co moje klientki zamówiły właśnie w tym miesiącu, w październiku. Mieliśmy nowość, nowe żele do mycia twarzy. Sprzedaje się, jak widać, nowe tutaj maski do stóp. O, te. Robiłam reklamę, świetny produkt, bardzo dobry, pięknie pachnie. Te męskie, jak widzicie, znaczy nie męskie, chłopięce, bardzo dobrze się zestawiki sprzedają, widocznie się chłopakom podobają. Co tam mamy jeszcze? No i zaczęłyśmy już sprzedać, sprzedaż, przepraszam, świątecznych zestawów z kosmetykami, z perfumami. Jak widać, już tu pierwsze zestawy mi się pojawiły. Też mam trochę perfum sprzedanych. Nasz nowy The Moment też się sprzedaje. Mam męski, damski sprzedany. Jak zwykle do włosów kosmetyki. Bardzo lubię moje kosmetyki. Troszkę make-upu, świeczki. Słuchajcie, świeczki z poprzedniego sezonu i difuzory już są. Oczywiście serum, kremy z Eniu i nie z Eniu. Mgiełki. Bardzo dobra oferta na mgiełki. I co jeszcze mamy? O, moja klientka, jedna z moich klientek, która lubi Planet Spa, wzięła sobie ten niebieski zestaw. Jest bardzo fajny, bardzo ładnie pachnie. No i zobaczcie, spodobały się nowe płyny. Te nowe płyny są w tym w październikowej ofercie. Spodobały się żele pod prysznic, płyny do kąpieli, te kaszmirowe. Chyba nie ma nikt dostawy, w której nie byłoby jakiegoś żelu pod prysznic albo płynu do kąpieli. <laughs> Chyba zgodzicie się ze mną, że każdy klient to zamawia. Tak więc nie jest dużo tego, troszeczkę jest, jest co robić, jest się czym zająć. Pracujemy, jest to pierwszy miesiąc nasze, naszego ostatniego kwartału w tym roku. Avon zaniżył nam progi, więc jest jeszcze łatwiej, żeby jeszcze więcej zarobić. Zachęcam wszystkie zainteresowane osoby do tego, żeby do nas dołączały, chciały zostać konsultantką. I jeśli nie zarabiać na sprzedaży innym, tak jak ja to robię, to zawsze można dołączyć, żeby dla samego siebie kupować. Dziewczyny, i taniej, zawsze macie taniej. Z tych katalogów, które nieraz pewnie widziałyście, macie na wszystkie oferty, gwa- o, mój kot przeszedł, <laughs> gwarantowane piętnaście procent taniej albo jeszcze więcej w zależności jaką macie kwartalną sprzedaż. Więc Dołączajcie, bo warto. O, mam też próbeczki, bo była też oferta na próbki i klientki też sobie wybrały próbki. Więc zobaczcie, naprawdę warto, warto, warto. Avon się świetnie sprzedaje od wielu, wielu lat tutaj u nas w Wielkiej Brytanii. Ja sama działam od dwa tysiące czternastego roku, więc już osiem lat z kawałkiem i nigdzie się nie wybieram. <laughs> Jest mi tu dobrze, w ten sposób zarabiam. Jestem mamą pracującą w domu i zajmuję się tylko Avon. Miłego dnia dla Was wszystkich.